Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all my doubts suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Time stands still, beauty and all she is. I will be brave. I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believe I would found you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. One step closer and closer.
One step closer. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 and thousand and more. And all along I believe I would found you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. One step closer and closer.
Drodzy Państwo, tradycyjnie też na każdym koncercie przypominamy o tym, że fundacja, jak sama nazwa wskazuje, aby działać sprawnie i prężnie, potrzebuje gromadzić fundusze. Jest na to kilka sposobów. Jednym z tych sposobów jest skarbonka, która zawsze towarzyszy nam przy wyjściu z wirydarza. Jeśli Państwo chcielibyście być fundatorami na przykład tych artystycznych podróży, może niekoniecznie dla tak dużych dzieci jak Julka, ale dla tych mniejszych, które potrzebują wsparcia wyjeżdżając na warsztaty, konkursy, koncerty, czasem bardzo daleko, na drugi kraniec Polski. Wiemy, że to się wiąże z kosztami. Młodzież potrzebuje kupować nowe instrumenty, płacić za warsztaty. Fundacja stara się w wielu tych potrzebach jakoś pomagać, więc bardzo Państwa prosimy, abyście też zechcieli stać się fundatorami. Będzie można, wprawdzie to jeszcze odległa przyszłość paru miesięcy, dopiero niedawno mieliśmy dzień tak zwanej wolności podatkowej, ale nadejdzie ten moment, że znów trzeba będzie zapłacić podatek. Wtedy można 1% tego podatku przekazać na wskazany przez siebie cel. Mocno promujemy tą ideę przekazywania 1% i jeśli możemy się do Państwa o ten 1% na rzecz młodych talentów, bo procent dostaje fundacja, bo ją wpisujemy do oświadczenia, ale przecież te pieniądze idą właśnie na wsparcie młodych talentów, więc o tym 1% już też wspominamy i o tym jeszcze będziemy wspominać.
Jeszcze coś.
Tak, jeszcze praca, ale o tym już też mówiłem wielokrotnie, więc prace nam towarzyszą. Myślę, że Państwo już w części obejrzeliście te prace, można jeszcze podejść do tych prac w trakcie koncertu, po koncercie będą tam ich autorzy, można z nimi porozmawiać, dokonać jakichś intratnych transakcji z autorem. Zawsze powtarzam, że one jeszcze nie są takie drogie. Kto wie, jak będzie za parę lat. Więc to może być naprawdę dobra inwestycja.
A teraz już spokojnie możemy wrócić do prezentacji. Przed nami zaprezentuje się po raz kolejny Adam Radecki, tym razem w utworze Glasgow Kiss Johna Petrucciego.
Po Adamie wraca na scenę Ania Kożuch z kolejnym wierszem, tym razem będzie to wiersz Agnieszki Osieckiej, solo na kontrabasie.
I na koniec tej części Paulina Boczarska w piosence Moje nogi lubią tańczyć. Słowa Elżbieta Buczyńska, muzyka Jarosław Piątkowski.
Zapraszam.
Zapraszamy.